Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć trochę o tym, jak zareagowała nasza rodzina, głównie dziadkowie i babcie, na naszą decyzję o zmianie odżywiania. I też powiem Wam na koniec parę takich wskazówek, jak Wy możecie właśnie z dziadkami rozmawiać, bo ten temat często się pojawia i na konsultacjach, i w wiadomościach do mnie, jakie piszecie, że właśnie dziadkowie dają za dużo słodyczy, nie do końca tak akceptują to, jak my byśmy chcieli nasze dzieci odżywiać. Także opowiem Wam, jak to było u nas no teraz to już prawie 13 lat temu, <laughs> bo Ania już ma 14 lat, a ja zmieniłam nasze odżywianie, jak ona miała niecałe 2 lata. I wtedy ja zaczęłam interesować się właśnie tym wspieraniem odporności, tym, jak to odżywianie dzieci powinno wyglądać, żeby nasza córka przestała chorować. I podjęłam takie bardzo radykalne kroki, czyli to nie było tak, że ja tak po trochu zmieniałam, tu dodałam więcej warzyw, tu dodałam owsiankę, tylko tak można powiedzieć, że z dnia na dzień po przeczytaniu jednej książki ja zdecydowałam, że przestajemy jeść mięso, przestajemy jeść nabiał, przestajemy jeść cukier, przestajemy jeść takie produkty przetworzone, czyli idziemy na taką dietę roślinną, ale taką roślinną nieprzetworzoną, nisko przetworzoną, czyli taką bazującą na naturalnych produktach. I też zakomunikowałam to i mojemu mężowi, że w ten sposób będę gotowała, i mojej rodzinie, czyli mojej babci, i mojej mamie, i mojej teściowej. Wtedy to ja nie umiałam tak oczywiście gotować, więc ja dopiero się wszystkiego uczyłam i poznawałam te przepisy i szukałam i doszkalałam się i dietetycznie, i tak powiedzmy kuchennie, <laughs> praktycznie. Ale właśnie już od razu tak było to taki dosyć drastyczny krok. Jak się zdecydowałam, że nie będę jadła tego mięsa, no to zdecydowałam, że nie będę go jadła i w domu, i poza domem. Mój mąż miał taki okres przejściowy, to może o mężu opowiem kiedy indziej, a dzisiaj skupimy się na babciach. I może zacznę od moich rodziców. Moi rodzice, muszę powiedzieć, że zaakceptowali tą decyzję. Byli może trochę zdziwieni, byli może trochę bardziej, nawet bym powiedziała, że ciekawi, ale nie pamiętam czegoś takiego, żeby próbowali nas od tego odwieść. Na pewno byli tacy znajomi, którzy nas próbowali odwieść od tej decyzji, ale moi rodzice nie byli w tej grupie. Raczej podeszli do tego z ciekawością i zainteresowaniem. Moja mama oczywiście, ponieważ ona bardzo dobrze gotuje i dużo gotuje, więc od razu podeszła do tego, myślę, że tak trochę zadaniowo i zaczęła szukać i też się uczyć, tak żeby jak ja przyjeżdżam, żeby mogła u nich coś zjeść. Więc moja mama naprawdę teraz gotuje bardzo fajne rzeczy i naprawdę smaczne i takie i roślinne, ale nie zmienili całkowicie odżywiania, zaraz Wam jeszcze o tym powiem. A mój tata jest taką osobą, która w kuchni się w ogóle nie wykazuje, gotowanie go w ogóle nie interesuje, więc on w kuchni robi kawę <laughs> i herbatę i tyle, ale bardzo lubi jeść i generalnie je wszystko, co dostanie. Nie jest taką osobą wybredną, cieszy się ze wszystkiego, co dostanie, ale bardzo pamiętam, że na początku był taki podejrzliwy, czyli bardzo się pytał, a z czego to jest zrobione? A z czego to zrobiłaś? A czy to ciasto jest z fasoli? A czy te kotlety są z fasoli? I oczywiście ja niczego nie ukrywałam, więc często im mówiłam, żeby spróbowali, a potem im powiem, z czego jest zrobione, albo żeby spróbowali zgadnąć, z czego jest zrobione.
I <laughs> często były różne śmieszne sytuacje, ale właśnie pamiętam u mojego taty taką podejrzliwość. Teraz już tego nie ma. Teraz po tych 10 latach on już jest przyzwyczajony po prostu, że te posiłki tak wyglądają, że te ciasta z fasoli się pojawiają, że kotlety z soczewicy się pojawiają i to nie budzi już takiego zdziwienia. Ale pamiętam też taką sytuację, jak poszłam właśnie z moim tatą biegać, poszliśmy razem na trening i po powrocie z tego treningu mój tata mówi: wiesz co, no odbijały mi się ta jajecznica, te jajka mi się odbijały w czasie biegu. Ja mówię, ale tata, tam nie było jajek, <laughs> to było zrobione z tofu. Także nie mógł uwierzyć i czasami właśnie był zdziwiony, <clears throat> że coś to nie jest tak powiedzmy prawdziwe czy takie tradycyjne jedzenie. Ale zaakceptowali to i nie było też takich sytuacji, żeby coś próbowali za moimi plecami gdzieś łamać te zasady, czy dawać Hani jakieś rzeczy, które ja bym nie chciała, żeby jej dawała. Tymczasem u moich teściów, czyli druga babcia i dziadek, ta sytuacja wyglądała troszeczkę inaczej, bo tutaj to zdziwienie i ten opór był większy. Tutaj było takie może takie mniejsze zrozumienie, że jak to tak? Przecież wszyscy jedzą mięso, całe życie jemy mięso, przecież słodycze czy cukierki to też jest normalne, że są, że się dzieciom kupuje, że się dzieciom daje, przecież to jest jakiś element takiego świętowania czy celebrowania. I było parę takich, pamiętam, stresujących sytuacji. Było parę takich sytuacji, że prosiliśmy, żeby tych słodyczy nie było, jak przychodzimy na przykład na obiad, a wchodziliśmy i te słodycze już leżały, już były na widoku, także ciężko później było dziecku małemu takie słodycze zabrać, które już zobaczyło. I tutaj było rzeczywiście parę takich stresujących sytuacji, takich, że powiedzmy na granicy kłótni, obrażania się, ale mocno, mocno staliśmy za sobą i tutaj też bardzo muszę podziękować mojemu mężowi, bo on bardzo też stanął za mną i też rozmawiał ze swoją mamą. I pamiętam, że zdarzyło nam się chyba tylko raz, ale zdarzyło nam się wyjść po prostu z tego obiadu i, że tak powiem, pokłóceni, ale nie była to długa kłótnia, nie trwało to jakoś, że latami się do siebie nie odzywaliśmy. Tomek tam porozmawiał i ta sytuacja się poprawiła i moja teściowa też zaczęła się interesować tym, co ja robię i dlaczego wprowadziłam te zmiany. My też kupiliśmy całej naszej rodzinie, nie tylko rodzicom, ale też naszemu rodzeństwu, te książki, które mnie zainspirowały do tych zmian. Rozdaliśmy je i też naszym znajomym chyba kilkanaście tych książek, z tego co pamiętam. I też chcieliśmy, żeby oni się zainteresowali po prostu tym. I rzeczywiście to, co się sprawdziło u mojej teściowej, to były dwie rzeczy. Po pierwsze to, że ja przynosiłam to gotowe jedzenie, które ja przygotowywałam tam, żeby ona mogła zobaczyć, że to jest fajne, że to jest smaczne, jak to w ogóle ma wyglądać, bo ja wiedziałam, w pewnym momencie zauważyłam, że ona chce.
też coś zmienić, chce też coś zrobić dla nas, tak żebyśmy my byli zadowoleni, jak do niej przychodzimy, tylko nie bardzo wie jak, nie bardzo umie. To też jest taka osoba, która jeszcze tam powiedzmy ten internet nie, to nie jest tak, że wszystko sobie tam wyszuka, a jeszcze te 10 lat temu to takich blogów w ogóle z przepisami po polsku nie było tak dużo, to się dopiero wszystko zaczynało, więc ja korzystałam dużo ze stron po angielsku, no, które też dla mojej teściowej nie są dostępne. Ale zaczęłam umieszczać te przepisy w pewnym momencie na właśnie blogu Jak Zdrowo Żyć. W 2014 roku otworzyliśmy tą stronę i ja tam zaczęłam się dzielić. I właśnie muszę przyznać, że moja teściowa jest jedną ze takich moich stałych czytelniczek i bardzo dużo moich przepisów wdrożyła u siebie. Więc bardzo często jest tak, że jak my tam idziemy, to ja wiem, że ona coś zrobiła właśnie z moich przepisów. U mojej mamy jest trochę inaczej. Moja mama więcej improwizuje, więcej szuka sama po internecie lub po książkach kucharskich i też trochę odtwarza dań, które spotkała gdzieś w restauracji, czyli coś zjadła i potem ona potrafi w domu to, ma taką może lepszą intuicję, jeśli chodzi właśnie o to gotowanie, a moja teściowa bardziej korzysta z moich przepisów, ale to też jest super. Także taka wskazówka, myślę, że też dla tych osób, które gdzieś tam z babciami mają takie dyskusje czy konflikty, że to odżywianie nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli, to jest właśnie podesłanie konkretnych przepisów, podpowiedzenie, jakby to miało wyglądać, czyli nie zostawianie babć z takim poczuciem, że robisz coś źle, chciałabym, żebyś robiła inaczej, ale nie powiem Ci jak, nie pokażę Ci jak, tylko właśnie pokazanie, spróbuj ten przepis, albo wręcz przyniesienie, tak jak też ja na początku robiłam, tak jak właśnie <laughs> też mówiłam z moim tatą, że przynosiłam gotowe ciasta, czyli na przykład jechaliśmy na obiad, a ja robiłam ciasto z fasoli posłodzone ksylitolem i takie ciasto zawoziłam. Raz, żeby moja mama miała mniej pracy, a dwa, żeby oni też zobaczyli, że można coś innego i ciasto może inaczej wyglądać. Więc to też jest taki dobry krok, żeby właśnie takie osoby, które nie miały styczności z takim trochę innym gotowaniem, może z takim zdrowszym jedzeniem, żeby one się przekonały i zobaczyły to. I po kilku latach, teraz nie pamiętam dokładnie, ale moja mama robiła tak, że oni nie podjęli takiej drastycznej decyzji, powiedzmy takiej zero-jedynkowej jak ja, że w ogóle nie jedzą mięsa i przechodzą na wegetarianizm, ale moja mama zaczęła to mięso tak ograniczać stopniowo. Czyli na przykład jak robiła kotlety mielone, to dawała 1/3 soczewicy, a 2/3 mięsa. Podobnie jak robiła na przykład taki sos à la bolognese do spaghetti, to też trochę mięsa, trochę soczewicy. Zaczęła dodawać soczewicę do zup, zaczęła dodawać soczewicę do różnych leczo czy gulaszy, tak żeby to było nadal mięso, ale było też, te rośliny strączkowe zaczęły się pojawiać. I krok po kroku zmieniała to i jakby zwiększając ilość strączków, a zmniejszając ilość mięsa. I w tym momencie sytuacja wygląda tak, że oni na obiady praktycznie mięsa nie jedzą, przynajmniej z tego, co ja wiem i widzę w domu, nie kupują mięsa i nie jedzą. Zdarza się, że zjadą jakąś wędlinę na kanapkę, ale dużo częściej to jest hummus, dużo częściej to jest pasta jakaś z soczewicy, którą robią samemu.
Jak idą gdzieś do restauracji, to czasami zdarza się, że to mięso właśnie sięgają i jedzą tam, ale myślę, że to też jest bardzo fajne takie elastyczne podejście. A moja teściowa również bardzo dużo się nauczyła, bardzo dużo pozmieniała i też nadszedł taki moment, kiedy wreszcie zrozumiała, że to ma sens, kiedy może zobaczyła to, jak my się czujemy, jak nasze zdrowie się poprawiło i zaczęła się tym tak naprawdę interesować pod swoim kątem swojego zdrowia i zdrowia swojego męża. I naprawdę bardzo dużo nowych rzeczy wprowadziła do swojej kuchni. Był taki moment, że kupiliśmy im blender, oni kupili sobie wyciskarkę wolnoobrotową do robienia soków. Zaczęła korzystać z płatków drożdżowych, zaczęła korzystać z siemienia lnianego. A, jeszcze jedna bardzo fajna rzecz. Obie babcie, i moja mama, i moja teściowa, bardzo się zaangażowały, ponieważ obie mają działki, a my mieszkamy w bloku, więc bardzo nas tutaj wsparły w tym, że zaczęły nam hodować jarmuż. I do tej pory przez te 10 lat co roku moja teściowa nam przywozi jarmuż. Także mamy i na bieżąco, i do zamrożenia, później na zimę jarmuż właśnie taki prosto z działki. Moja teściowa też posadziła dynię, robi zupę z pokrzywy. Także to nie były zmiany od razu, to się nie zadziało w pierwszym miesiącu, czy może w pierwszym roku, ale tak z perspektywy czasu, po tych 10 latach, czy 12 już nawet, mogę powiedzieć, że naprawdę ta zmiana, która zaczęła się od nas, zrobiła takie szersze kręgi i widzę ogromną różnicę właśnie w jakości i w tych posiłkach, które jedzą zarówno moi rodzice, jak i moi teściowie. No i na razie ich zdrowie jest w porządku i też wszyscy nie mają problemów z wagą, są osobami aktywnymi, ruszają się, dbają o siebie, także myślę, że gdzieś tutaj ta świadomość też jest, powiedziałabym, taka ponadprzeciętna, jeśli chodzi o nasze społeczeństwo, szczególnie w tym wieku, bo moi rodzice i jeżdżą na nartach biegowych, i nurkują, i żeglują, i chodzą po górach. Także widzę, że jak dzieci wszystkie się już wyprowadziły z domu, to ich życie się zrobiło nawet bardziej aktywne niż było, jak pracowali i się nami opiekowali. Także podsumowując i jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Widzę, że parę osób jest na żywo. A taka rada jeszcze podsumowując, jeżeli macie właśnie takie wyzwania rozmów z dziadkami, z babciami, to jest po pierwsze z mojej strony takie zrozumienie, że oni nie robią nam na złość. To nie jest tak, że babcia chce dać te cukierki, bo chce nam zrobić rodzicom na złość, tylko ona najczęściej nie wie, co innego mogłaby zrobić. To jest takie rozwiązanie, które przychodzi jej do głowy jakby pierwsze, jest do tego przyzwyczajona, tak zawsze było i jest dla niej dziwne, że można zrobić coś innego i nawet nie wie co. I jeżeli my zaczynamy rozmawiać o tym dopiero w momencie, jak już tam jesteśmy i już te słodycze się pojawiają, czy są przyniesione do nas, no to wtedy rzeczywiście taka babcia może się poczuć odrzucona, czy niezrozumiana, czy taka niedoceniona w tych swoich wysiłkach.
A jeśli zakomunikujemy to z wyprzedzeniem, plus podpowiemy, co mogłoby być w zamian, no to ta sytuacja wygląda zupełnie inaczej. I jeszcze jedna fajna rzecz sobie przypomniałam, bo moja teściowa też robi dla nas kiszone ogórki. To jest naprawdę, i to tych słoików idzie mnóstwo, bo myślę, że my zjadamy co słoik kiszonych ogórków w 2 dni mniej więcej, więc na praktycznie całą zimę ona robi nam te kiszone ogórki, robi nam też pierogi z soczewicą i z kiszoną kapustą. Także to są takie rzeczy, które też Hania lubi, i te pierogi, i te kiszone ogórki. I to też myślę, że sprawiło, że ona ma takie poczucie, że robi coś fajnego dla nas, coś, z czego Hania jest zadowolona, co Hania lubi, czyli ona może się spełnić jako babcia, bo od tego trochę babcie są, żeby dziecko rozpieszczać i dać mu coś, czego mama na przykład nie robi, czyli właśnie te pierogi, bo ja pierogów nie robię, nie mam na to czasu. A ja też jestem zadowolona, bo to są pierogi z soczewicą, z kapustą kiszoną, bo to są kiszone ogórki. Także tutaj akurat znaleźliśmy takie rozwiązanie i myślę, że ono nam się naprawdę fajnie sprawdza. Dobra, tyle z mojej strony. Opowiem może jeszcze kiedyś, jak mój mąż podszedł do takiej zmiany odżywiania. A jeżeli macie jakieś pytania, to zachęcam do zostawienia komentarza albo napisania do mnie wiadomości. Możemy to jeszcze pogłębiać albo na jakiś inny temat porozmawiać. Dzięki za dzisiaj i jesteśmy w kontakcie.